Do powiedzenia? Ma ktoś od was coś chce powiedzieć?
To jesteś zajebisty, ci powiem, bo to był koleś od was, on nas żaden nikt nie wchodził i tylko nas było czterech.
No dobrze, ja cicho, staj, patrz, nagrywałem go, pisałem, kliknijcie go, kliknijcie go, ani razu żeście go kliknęli.
Dobra, ale mnie to obchodzi.
Ty!
Kurwa jebane ludzi na estradzie.
Andrzej!
Tomek, nie nagrywaj!
Andrzej!
Tomek, nie nagrywaj, bo coś ci nie wychodzi, koleżko.
Ty Andrzej, a ty kurwa skąd? Ty z pola wyjebałeś czy to ty teraz chcesz tutaj?
Co? Ja tak kupiłem.
Gówno, 1-0 kurwa Flejo, ty! Gramy z para, wbija pod waszym szyldem typek kurwa z MP44 i ty jeszcze tutaj burzysz dużo. O co ci chodzi?
Kurwa, mówię ci pizdo jebana, coś tu sapiesz, nie nagrywaj tego, Tomek, bo jesteś leszczem. Mówię ci, kliknijcie go!
Ale ty, teraz to w ogóle, a czemu ty głos zabierasz w ogóle ty u mnie na kanale? Co się pojebało coś kurwa?
Bo mi się tak podoba, kurwa. Jebane dzieci na estradzie.
Ty kurwa słoma z butów wystaje, a ty tutaj gadasz dużo mi.
Weź, jaku, zamknij ryja. Kurwa, matka znowu cię bije kijem.
O, ty! Ej, ty, beki nie robisz, nie? I tam nie kurwa mikrofonem.
No weź, leszczu. No weź, taki leszcze jesteście, kurwa, ile ty masz lat? 15 ci pojebała.
O lol, ty, ej, ty mnie normalnie rozbrajasz. Ty.
No ty mnie tak samo, kurwa. Wielkie kozaki, kurwa, boją się przegrać, kurwa, spara. Obszrani.
Jak
Przejdę z takimi nobami, nie?
Pierdolone.
Ja was zostawię w lidze, nie? Zostawię was. Ale tylko specjalnie dla to, żebyście nawet nie wyszli z grupy, bo nie wyjdziecie, jesteście za słabi.
No. No dobra, dawaj, kurwa, ty
I nie jąkaj się, jak do mnie gadasz, ale posłuchaj, gnoju jebany. Nie jąkaj się, jak do mnie gadasz, nie? Albo gadaj normalnie, albo wypierdalaj, nie? Bo po prostu jest dla nas, wasz czat pod waszym nickiem, gówno mnie to obchodzi, nie jąkaj się, nie czaisz?
no to janka.
Kurwa, jak ja mówię. Kurwa, pisałem was pod waszym nickiem, zamknij mordę!
Kurwa, pisałem ci jebany oszołomie. Pisałem ci kliknij go!
Zamknij mordę, nie? Jak do ciebie mówię.
Pisałem ci kliknij go!
A wal mnie to, co ty mi piszesz, ty nie możesz naskoczyć jedynie. Kurde, jest była dla nas. Bo po co? Twój koleś wszedł swoim nickiem i to był on, a nie żaden z nas. Nie, nie było, tylko to było czterech.
To nie był nasz koleś pizdo, jak jeszcze potem jakiegoś pizdę
Weź dobra, zamknij mordę, ej. Nie jąkaj się, jak do mnie mówisz, nie czaisz tego? Weź normalnie, bo ty nie wiem, banana albo co?
To ty się chyba jąkasz, ty jąkaj się!
Ty, ja mówię, no, normalnie polską polszczyzną, a ty nie wiem, nie umiesz nawet zdania wysłowić.
Ale ty się jąkasz, kurwa. No ty znasz polską polszczyznę.
Ty, nagrywaj.
Ty znasz polską polszczyznę. Bierz mordę tylko i tyle.
Koleś, koleś, no bo umiem mówić, nie jak ty. Jesteś słaby i gówno wart.
Mówiłem, włącz ten. Mówiłem, pizdo, mówiłem, włącz ten.
Ale gówno mnie tu obchodzisz, nie czaisz, ale gówno mnie tu obchodzisz, bądź, bot, ej, mnie to wali.
Boty. A ty mnie też gówno pisz se włącz.
To jest wasz koleś, miał wasz nick, mnie to gówno obchodzi.
Chyba cię pojebało.
Wszedł jeszcze z MP44 i napierdala jeszcze miał aimbota.
Kurwa, mówiłem ci pizdo jebana, żebyś go kliknął, chuju jebany.
Ale gówno mnie to obchodzi! Dzięki, że tak fajnie mówisz na mnie, nie czuję się zaszczycony, ale i tak jesteś słaby, poćwicz. Kurde, masz lagi, masz kompa na węgiel, chyba masz na estradę.
No, dawaj 1 na 1. Dawaj 1 na 1.
Dawaj, kurde, no!
Dawaj 1 na 1.
Masz lagi!
No i co, myślisz, że ojej, płacz, płacz, ej, ty idź do mamy, idź, poślaj cyca.
Masz lagi, no i co to... No, bo ja nie płaczę! Ja mam bekę z siebie! A jak ja bym cię miał normalnie gdzieś tutaj w moim mieście, nie?
Poślaj cyca, poślaj cyca.
Normalnie, to byś nie żył, nie? Byś nie żył normalnie.
No a skąd jesteś, skąd jesteś?
Tylko się spytałby się no.
No. No skąd jesteś?
Skąd pytam się?
Gnoju. THC gnoju.
Skąd, kurwa?
Jeszcze jakiś problem masz? Ej, problem masz?
No.
Jeszcze, weź powiedz jeszcze coś, bo kurwa bez kitu z butów mnie prawie wyjebało. To twoja gazeta normalnie kurwa, bez kitu kurwa.
A no ta słoma ci przeszkadza, ta?
Za niej to kurwa w chuj, nie?
Jak miał taką dupę jak ty twarz, to bym się wstydził ją srać, człowieku.
Ej, ale ty masz takie stare teksty, nie?
Ty gadasz
Że normalnie nie wiem, o co ci chodzi, ej.
Co ty, kurwa? A ty masz zajebiste po prostu.
To jest takie, ale ty jesteś normalnie ze wsi jakiś chłopak, nie? Z kurnika, to ze świni, błęty, nie? I kurde tutaj już robisz jaką barankę.
Masz kompleksy, mama ci to mówiła.
Ja tak od ziemi odnosisz. No dobrze, może mówiła, Jezu, a to jest fajne, nie?
Ej, mama ci to mówiła.
Przynajmniej mi powiem, bo jestem dla kogoś fajnego, nie jak ty.
No, masz kompleksy. No i masz kompleksy, paku.
Ale kompleksy, no.
Kompleksy, kurwa.
To najpierw naucz się, co to jest, najpierw naucz sobie, zajrzyj sobie w jakąś encyklopedię, nie?
No kurwa, ej. Jebnij się, kurwa, w czoło. Jebnij się w czoło i się wesoło.
Co to są kompleksy? Ale ty masz takie teksty normalnie, że ja pierdolę, one były za czasów parę.
O! O! Ty, no ja pierdolę, no co ty, no co ty? No co ty, obsrałem się, ty.
Ja żal ci, ej.
Ja jesteś leszczem jak chuj.
Normalnie, ja, kurde, dawaj, dawaj, gdzie, skąd jesteś, mów?
Wpisz sobie w ej. Wpisz sobie, cicho, morda.
Skąd jesteś, gówno, ty nie będziesz mówił cicho, cwaniaku mówi, kurwa.
Wpisz sobie WO, wpisz sobie WO, wpisz sobie WO i mnie to pierdoli. Wpisz sobie WO i się posra i tyle, nara.
No, siema, pozdro.
Nie mam więcej nic do powiedzenia.
No, a ja tobie jeszcze bardziej.
No wpisz sobie WO i kurwa. Kurwa, wpisz sobie pozdro, bo dzieci muszą wygrać.
No, zacząłeś się, ale już się zacząłeś, czy co? Bo tak widzę, że ci słabo idzie, nie? Trochę już na to wydaje.
Nie, to już nie, no nie, to nie, pomyliłem się, w lusterko spojrzałem, chyba się pomyliła.
Ale ty, a wiem, nie? Ty, Wiktor, ja mówisz? Wiktor mówisz, ja? Kurde, Wiktorek, no!
O, ja?
Wiktorek Jędrzejek, no ładnie się rymuje tutaj.
Nie, kurwa, sam się przyznajesz, ty.
Ale to jesteś normalnie taka pała niemyta, nie?
Sam się przyznajesz, kurwa, ty.
Taki masz, normalnie masz takie lagi, nie? 400 co ty masz za neta? Ty masz neta, kurde, nie wiem, radiówkę, kurde, z jakiejś ze wsi, 128, kurde, nie wiem skąd on go ciągnie, chyba z Rumunii.
Ukrainy kurwa zajebał.
No ja pierdolę, fajne.
No ty, no co? Z Rumunii jestem, człowieku, z Rumunii jestem, Rumun, kurwa, sprzedaję na targu, no i co?
No ja wiem, no to widać. No i dobrze, ej, no stary, życzę ci powodzenia dalej, ale nikt ci nic nie kupi, nikt od ciebie nic nie kupi.
Ej, ulżyło ci, ej, ulżyło ci? Ulżyło ci?
No już nie wiem, przynajmniej jesteś fajny.
Ej, a ulżyło ci?
Przynajmniej jak ja coś mówię, to się śmieją, nie jak ty.
Ej, idź z balkonia, może mama cię przytuli, to ci przejdzie, ty.
No, ty, ej, nie mów takich słów, bo nawet wiesz co to jest, ej, jak ty nie masz słowa, no daj spokój, ej.
No tak, no, masz rację.
Ciśnij, bo ci nie wychodzi. Ile to lat?
Przeszło ci, przeszło ci?
15? 15 masz lat, ej, no młody.
15, kurwa, jebany na Australii.
No to ile? To ile?
Kurwa.
No powiedz.
Co?
No ile?
17, kusia, ty ile masz?
Jak ty masz 17 lat, nie, to ja mam 40, nie? Kurde, ty masz normalnie głos jakbyś miał 12.
No to dobra, kurwa, a ci?
No dawaj.
No co ty? A ty jak ci, jak dziewica, kurwa, nie wyruchali cię, nie wyruchali cię.
No co? No i dobrze, no i dobrze, i dobrze.
Beka się naprawdę.
Chyba, nie wyruchali cię w dupę jeszcze i... Jeszcze masz
Nie,
Ej, dobra, ej, dobra, ej, wyjeb tego typka z kanału, bo on ma braki jak chuj w ogóle w domu chyba go kurwa w piwnicy zamykali.
Ale po co niech sobie siedzi, nie? No normalnie beka jest aż z niego. Ja nie mogę już spchać, no normalnie żal.
No.
Normalnie u ciebie chyba się świnie śmieją dupą normalnie, bo nie wiem, o co ci chodzi.
No żal się, no tak.
Tak krzycha normalnie.
Ja, u ciebie kurwa konie na kopytach gwizdają kurwa i zajęte do kolana zapierdala.
Ale to zarąbi, ale ty, wiesz, jakie to jest ekscytujące? Może pójdziemy razem do poglądamy ptaszki, strzelamy się w klatkę, co?
No kurwa lepsze niż twoje.
Ej, no młody, no nie ciśniesz teraz, bek nie robisz.
Młody, ty jesteś młody kurwa, a ty ile masz lat?
Player left.
Młody.
Który rocznik jesteś kurwa kozaczku? No który rocznik się pytam?
A 91.
Tak, 90 kurwa 8 chyba.
New player.
No, ale przynajmniej wiesz, cisnę twardo, nie jak ty.
91 kurwa.
Mówisz, że masz 90, drugi rocznik, czy pierwszy?
Twardo, no kurwa, na twardo robić kroki kurwa, nie wpierdalać.
A ogólnie tam wiesz, 90 tam piąty, nie, góry, wyżej ci nie dam, nie? A coś się niżej, nie? Sorry. Może to tak.
No tak, no pomyliło ci się coś kurwa ty, mylić się kurwa, motasz się koleż, motasz się kurwa, no co ty?
No ale ja. Ja się tam, no nie wierzę.
No motasz kurwa, motasz się, ja pierdolę.
No to kto tutaj się jąka, ej no młody się nie jąkaj, bo naprawdę jeszcze troszkę żal. A jak ty grasz, spójrz na siebie.
Weź, proszę cię.
Weź stań prosto przed lustro i zobacz, kurde, kim ja jestem. No ja pierdolę, taki ryj, tu pryszcz, tu pieprz, tu kurde pach, no żal mi ciebie, ej. Nie wiem, o co ci chodzi w tym sporcie.
No tak, takie masz kompleksy. I to właśnie zrobić tak jak kurwa, jak właśnie jak grasz, ty idziesz i tak
Ja nie mam kompleksów.
New player.
masz takie kompleksy kurwa i wymyślasz jakieś rzeczy.
Wow.
Player left.
Ale kurwa, nie.
Kurwa, leszczy, weź tam, zrobię filmik kurwa i chuj to jebie, nie będę z tą gadał, na razie.
Wiktor, a czemu ty się powtarzasz? Ej, czemu ty się powtarzasz?
Player left.
Ty! Ej, uciekł z kanału, no co za typek ty, no i te.